Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj temat niezwykle ważny, czyli bezpieczeństwo i zaufanie w projekcie, którym ja działam, MetFi, e, lub być może ktoś chce się przyłączyć i się zastanawia dlaczego. E, Technologia blockchain, świat kryptowalut e, jest bardzo, można powiedzieć, rozbudowanym i szerokim tematem i ciężko jest samemu wszystko ogarniać, ale bezpieczeństwo i, że tak powiem, nasz portfel są niezmiernie ważnymi elementami i dzisiaj dwa słowa, dlaczego MetFi zostało między innymi audytowane przez CERTIK. Jak każdy projekt inwestycyjny, nie ma pewnych inwestycji, ale MetFi na bazie mojego doświadczenia jest na tyle przewidywalnym i na tyle zabezpieczonym projektem, na ile pozwala dzisiejsza technologia. I MetFi jest w top dziesięciu procentach projektów w rankingu, które poddały się takim audytom. I to jest bardzo ważne, bo jest wiele projektów, wiele milionów projektów, ale wąska grupa projektów poddała się pod takie audyty, a bycie w czołowej dziesięciu procentach, no to jest już w ogóle mega wyróżnienie. Oczywiście na stronie głównej MetFi mamy pełną dokumentację, możemy sobie wszystko sami sprawdzić. Pytanie, czy potrafimy, czy mamy takie umiejętności, żeby sobie przeczytać white paper, sprawdzić te kontrakty, które są publiczne, jawne, czy to potrafimy czytać. Większość osób tego nie potrafi, dlatego MetFi zostało poddane audytowi i wnioskowało o to społeczność, czyli wszystkie osoby, które przyłączyły się na początku i mówią, no fajnie projekt wygląda, ale czy aby na pewno bezpieczny, bo jeżeli ja go chcę polecać, chcę tutaj innych inwestorów przyciągać, no to potrzebuję wiedzieć, bo umiejętności nie mam, żeby to sprawdzić, że to jest tutaj wszystko fajne, przejrzyste, bezpieczne. Także społeczność zagłosowała, bo każdy uczestnik, który ma swój safe, czyli użytkowe N F T, oficjalnie mówiąc vault, ma prawo głosu, jeśli ma tokeny i jak widzimy, społeczność przegłosowała większością dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt sześć procent za tym, aby poddać te wszystkie inteligentne kontrakty właśnie takiemu audytowi. I oczywiście deweloperzy napisali, jakie z tego tytułu mają wynikać korzyści.
Czyli można powiedzieć, że CERTIK jest światowym liderem w dziedzinie audytów inteligentnych kontraktów. I od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jesteśmy cały czas, można powiedzieć, na bieżąco, czyli mamy już ponad trzy lata doświadczenia, trzy lata zaufania, trzy lata bezpieczeństwa. Jest to bardzo długo, ponieważ wiele projektów po drodze się wywróciło, ale ja nie chcę mówić o innych projektach, chcę mówię o, mówić o tym. Prace trwały długo, ale były najważniejsze to skuteczne, tak? Ponieważ MetFi ma bardzo złożony jeden z wielu smart contractów, gdzie jest ponad siedem tysięcy linii kodów, ale najważniejsze jest to, że to proces przeszedł i, i jakby mamy pozytywne rzeczy. Jeżeli byśmy zerknęli w Google, czyli ktoś nie chce słuchać mnie, co ja mówię, tylko chce sam sprawdzić, czym jest CERTIK, uzyska informację, że jest to firma właśnie zajmująca się bezpieczeństwem blockchain, która świadczy usługi audytu i weryfikacji inteligentnych kontraktów. Założona przez profesorów z Yale i Columbia University i tak naprawdę na celu ma zabezpieczenie świata na Web trzy. I tak się fachowo nazywa kolejną generację internetu. I jeżeli się zagłębimy bardziej szczegółowo, jakie usługi właśnie oferują, no to możemy sobie wszystko poczytać i zobaczymy. Czyli uniknięcia luk logicznych, identyfikację błędów, luki w zabezpieczeniach, analiza kodu, czyli naprawdę, że tak powiem, temat jest bardzo obszerny, cyberbezpieczeństwo jest bardzo ważne i też oczywiście oni tego za darmo nie robią, im się potężne pieniądze płaci, ale też bardzo rzetelnie się tym zajmują, tak? I znowu, jeżeli ktoś chciałby zobaczyć, co sztuczna inteligencja powie, czy co w Google można znaleźć, czym się zajmuje CERTIK, no to dostaje bardzo precyzyjne informacje, tak? Czyli audyty, weryfikacja formalna, <clears throat> monitorowanie, testowanie, doradztwo. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, może sobie szczegółowo przejść w każdą, że tak powiem, parawkę, w każdy punkcik i poczytać. Ja chcę tylko zasygnalizować, że my to mamy, że my od kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jesteśmy live, czyli mamy ciągły monitoring i to jest bardzo fajne.
CERTIK przyznał nam, że tak powiem, taki program lojalnościowy, ma program nagród, czyli jeżeli jakaś osoba znalazłaby błąd po ich audycie w kodzie, otrzyma bardzo sowitą nagrodę. I myśl, wydaje mi się, że dla ludzi, którzy są może niekoniecznie hakerami, ale znają się na rzeczy, potrafią to weryfikować, mogą spróbować swoich sił. Także ja bardzo się cieszę, że, że mamy taki bounty i chciałbym też powiedzieć, że często my chcielibyśmy mieć wszystko optymalnie, ale chcę pokazać, że słabe noty czasem są korzyścią, a nie odwrotnie. Ponieważ w miejscu, gdzie my mamy najsłabszą notę w Fundamentals, my nie mamy K Y C, dlatego my mamy ten poziom jakby trochę obniżony. Ale osoby, które rozumieją, że można tutaj być anonimowym, że się podłączamy poprzez portfel, my sugerujemy, żeby się włączać przez MetaMask, ponieważ mamy w swojej bibliotece jak zainstalować, jak go obsługiwać, czyli bardzo duże wsparcie mamy, mamy narzędzia. I właśnie brak tego K Y C powoduje u nas obniżenie tego, tej punktacji. Jednak ja uważam, że to jest korzyść, że możemy być w tym projekcie anonimowi. Jeżeli ktoś wejdzie głębiej i jakby chce szperać te wszystkie rzeczy, czy gdzieś są jakieś czerwone wykrzykniki, jakieś uwagi, no to każda osoba, która ma dostęp do swojego biura, wie, że jak kliknie na swoją ikonkę z sejfu, dostanie informację o numerze smart kontraktu, czyli zero x kropeczki pięćset dwanaście A. Widzimy, że te kontrakty się pokrywają i wejdzie w szczegóły. Dostaję tutaj nie sto procent, dostaję dwa alerty, ale dlatego, że osoby, które to audytują, oceniają to, co widzą, a nie to, co rozumieją. I ja na początku miałem tak samo, czyli kiedy my widzimy czerwony wykrzyknik, że ostrzeżeniem jest, że może być projekt scentralizowany, bo w jednym, dwóch, trzech miejscach jest zdecydowana większość tokenów, czyli można by było sobie pomyśleć, że hej, trzy osoby mają dziewięćdziesiąt dziewięć procent całego projektu. Okazuje się, że <laughs> to nie jest prawda. Dokładnie my mamy napisane dziewięćdziesiąt osiem przecinek sześćdziesiąt cztery procent. Dlaczego? Bo jak my sobie wejdziemy w B S C Scan, czyli jeżeli ktoś wie, jak poruszać się po blockchainie, jak to sprawdzać, widzi, że każda osoba, która ma swój safe i ma tokeny dane na staking, jest podciągnięta pod ten sam kontrakt. I to jest pozycja numer jeden, ta pierwsza linijka. Czyli my, żeby otrzymywać nagrody za staking co dwanaście godzin, widzimy, ile każdy z nas ma, ile nam się naliczy i to w tej jednej linijce mamy ujęte. W linijce numer dwa mamy ilość tokenów, które będą w przyszłości przeznaczone na nagrody. W linijce numer trzy mamy właśnie nasz vault, czyli na różnego rodzaju płatności, organizację eventów i tak dalej, i tak dalej. Czyli widzimy, że pierwsze trzy pozycje mają właściwie obecnie cztery, no to to jest suma, można powiedzieć, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, a reszta to są już tak mało znaczące i, i to właśnie audytorzy mieli zarzut, ale ponieważ oceniali to, co widzą, a nie to, co rozumieją. Widzimy praktycznie większość, wszystko jest na zielono, jest jeden żółty wykrzyknik, czyli zewnętrzne połączenia. Sytuacja ma tutaj miejsce, kiedy osoba łączy się z różnymi social mediami, takimi jak Discord, Telegram, no i czasem coś napisze i jest dużo oszustów podszywających się pod administratorów, wykonują połączenia. Także zachęcam, jeżeli ktoś korzysta z Telegrama, aby zablokować możliwość otrzymywania połączeń od osób nam nieznanych. Telegram nie jest nasz, jest zewnętrzną aplikacją na telefon i każdy musi zadbać o swoje bezpieczeństwo. W MetFi my widzimy, że o bezpieczeństwo oprócz twórców projektów dba o nas CERTIK, sprawdził wszystko, mamy sto procent na zielono każdego dnia. Jeżeli ktoś sobie wejdzie na stronę Certika i przejrzy inne projekty, zobaczy, że tam jest sporo dziur, a my mamy sto procent na zielono i to jest bardzo, bardzo pozytywne. Oczywiście każda linijka jest osobno oceniana, kody, operacja, zarządzanie i tak dalej. Jest tego wiele, bo jest to bardzo obszerne. Jednak jak widzimy, w top dziesięć procent praktycznie jesteśmy wszędzie to, co jest ważne. Rzeczą, która jest wyszczególniona też nie tylko na Certiku, ale też na CoinMarketCap czy CoinGecko, jest dostęp do GitHuba, czyli MetFi posiada, że tak powiem, ma tam swoje miejsce. I znowu osoba, jeżeli nie wie, czym jest GitHub, może wpisać w Google, wyszukać i otrzyma informację, że jest to platforma wykorzystująca do hostowania i zarządzania kodem, czyli my tam nasze kody mamy, my mamy nasze kody jawne, publiczne i to bardzo fajnie. MetFi ma również funkcję multisig, ponieważ jeżeli my mamy pod jednym smart kontraktem nasze tokeny, my głosujemy, my inwestujemy, no to nie chcemy, aby te środki zostały wyprowadzone. No i właśnie multisig jest to funkcja bezpieczeństwa, która wymaga wielu podpisów do autoryzacji transakcji kryptowalutowej. I tu znowu od, odsyłam, aby się samemu doedukować, przeglądnąć, co podpowiada A I, co możemy znaleźć na YouTubie czy w Google. I jak widzimy, możemy dostać bardzo szczegółowy opis, jak działa. Czyli wiele podpisów, zdecentralizowana kontrola, autoryzacja transakcji i zwiększone bezpieczeństwo. Jeżeli ktoś nigdy nie prowadził samochodu, można mu wiele rzeczy opowiedzieć i to będzie za dużo. Jeżeli ktoś już jest w tym temacie, mówi, to jest proste. I tutaj jest tak samo. Jeżeli my patrzymy na bezpieczeństwo, portfele współdzielone, skarbiec, tak, bo my mamy wspólny skarbiec, to wiemy, jak to wszystko powinno działać i funkcjonować. I właśnie multisig pokazuje, że każda transakcja ma dwadzieścia cztery albo czterdzieści osiem godzin, w zależności jak społeczność zagłosowała, że zanim te środki zostaną uwolnione, my możemy postawić swoje weto. Czyli widzimy, że otwierają się drzwi, kasa idzie jakby do takiego przedsionka i jeżeli my nie wstawimy swojego sprzeciwu, to wtedy transakcja się wypełnia. Dla mnie rewelacja, bo każdy nasz podpis, czyli brak sprzeciwu, to jest zgoda. Jeżeli jest nasz sprzeciw, no to, no to system widzi i wystarczy niewiele tych sprzeciwów, aby transakcja została zablokowana. Także widzimy, że możemy wtedy jeszcze raz rozpatrzyć, ponieważ mamy sekcję vote, głosowania nad tym, czy środki mają zostać przetransferowane na inny smart contract i do czego mają być przeznaczone. Tutaj widzimy, że właśnie trzysta tysięcy dolarów jest przeznaczone na inwestycje. My mamy to opisane w swoim biurze jako dollar cost average, czyli kupujemy bitcoiny, Solana, stokenizowane akcje Tesli.
i różne tam takie w zależności od danego głosowania. Ale cały czas sukcesywnie powiększamy nasz skarbiec i czujemy się bezpiecznie, że nikt nas nie opróżni i oczywiście jak przyjdzie pora, żeby zagłosować, aby otrzymywać dywidendy, będziemy za tym głosować i znów będzie wiele podpisów wymagane, aby, że tak powiem, te mechanizmy się uruchomiły. Także ja dziękuję serdecznie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany wiedzieć więcej, zapraszam na kolejny raz.